Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Andy i zapraszam na odcinek serii Polski Klimat. Odpalamy nasz kombajn i jak sami widzicie, rzepak jest obok, lecz jednakże nie jedziemy kosić tym kombajnem. Troszeczkę to jest smutny koniec tego kombajnu, no bo jedziemy go sprzedać. Zapytacie, a dlaczego? Przecież rzepak jest jeszcze nie wykoszony, no rzepak mamy i tak dalej. No i czemu tego nie wykoszę, tylko jadę kombajn od razu sprzedać? No, zaraz zobaczycie dokładnie dlaczego, tylko zajadę. Stan konta to cztery miliony. Jesteśmy po prostu bogaci. Można by powiedzieć cztery miliony złotych. Zarobiłem troszeczkę, więc się dorobiliśmy, więc uważam, że troszeczkę z tego wyszło. Więc teraz tak, naprawiamy cały sprzęt, następnie go sprzedajemy, bo dzisiaj troszeczkę w odcineczku będzie o wiele więcej budowania różnych tutaj aspektów, tylko na początku to trzeba będzie kupić kombajn, jakby tu mówiąc szczerze. Jednego już sobie upatrzyłem. O kurde, siedemset tysięcy za niego jeszcze dostałem. No spoko, wiadomo, trochę jeszcze na naprawy tutaj wydałem. No to prawie pięć milionów mamy już na koncie, no widzowie. Tutaj co tu gadać, jeszcze zobaczcie tu. Tutaj myszką wam akurat pokażę. Jeszcze trzy i pół miliona mamy, jakbyśmy to sprzedali, a wiadomo, to jeszcze będzie rosło, bo produkcja chleba, produkcja czegokolwiek tutaj, to wiadomo, jeszcze rośnie. Kiszonkę całą sprzedałem, to ogarnąłem, to ogarnąłem i jest okej. A, bo tym się wam nie pochwaliłem, trzeba wam to pokazać, bo w zasadzie mm, by się to przydało. Jak sami widzicie, mamy tu podłużne pole. Tutaj rośnie ryż długoziarnisty, dlatego będzie troszeczkę łąki na chleb już z właśnie ryżu. Tutaj łąka akurat w tym sezonie została, jak widać, zamieniona też w pole ryżowe, które myślę, że troszeczkę odda, ale z tego co widzę, to tutaj troszeczkę azot, nawóz jest nierówno. Kurczę, zapomniałem o tym całkowicie, że tutaj miałem rozrzucić. Pominąłem chyba ten etap na tym polu. No kit, jak to mówiąc, powiem wam tak, po prostu zbiorę ryż z tego pola, później wyrównam tutaj azot z razem właśnie P H i myślę, że będzie już dobrze, nie powinno być źle, tak na logikę pierwszego myślenia i z czasem to rozwiniemy. Tak to zostawiłem sobie trochę kiszonki, bo jednak krowy trzeba czymś karmić, które jak wiadomo się rozwijają. Kilka krów też sprzedałem, owiec i kóz również, bo wiem, że jakiś tutaj miesiąc mają, wiecie, że cenę zaczynają tracić przy jakichś tam już miesiącach. W tym wypadku na przykład mamy pięć krów, które mógłbym sprzedać jak sztukę, jak widzicie, prawie sześć tysięcy tam jest, więc spoko. Ale dobra, przejdźmy dalej. Czyli w tym wypadku tutaj ogarnijmy to wszystko. Myślę jeszcze sprzedać jedną maszynę, ale to już poza czasem. I tak, pierwsze to postawimy naszą wymarzoną fabrykę, olejarnię, którą mieliśmy postawić. Uważam, że to będzie najbardziej rozsądne, więc przechodzę w tym momencie na klawiaturę i myszkę, no bo nie ukrywam, że boję się budować jeszcze na padzie, bo nie jest to takie hop siup, jakbym to określił. Nie jest to też szybkie, więc też to.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Mamy już zbudowaną fabrykę, możemy już produkować olej, więc jest pięknie. Teraz tylko jedynie trzeba rzepak wymłócić, żebyśmy mogli zacząć produkcję. Uważam, że wygląda to dosyć ładnie. Przydałoby mi się więcej dekoracji. To musicie się ze mną zgodzić, żebyśmy mogli tutaj więcej udekorować, żeby to po prostu jeszcze lepiej wyglądało. Więc kurczę, muszę ściągnąć sobie tego moda i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak to jeśli chodzi tutaj przechowywanie, trzeba to zmienić, którym zmienić produkcję, sprzedaż, dystrybucja.
Ryż. Mhm. Hmm. Oż ty, tego to ja nie wiedział. To z ryżu też mogę robić. No to będziemy olej robić. No. I pięknie. Będzie olej z tego i z tego. I tak to ogólnie no, trzeba inwestycję zrobić będzie w słonecznik, bo to już nie będzie wcale głupie. Zarobimy sobie na słoneczniku, na rzepaku i na ryżu długoziarnistym w tym wypadku. Dodatkowo też mąkę będę z niego robił. Dobrze, że tyle posiałem tego ryżu, bo w zasadzie sami widzicie, przyda się i będzie dobrze. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego płotu, czy on tu pasuje, czy jest ok, bo moim zdaniem jest spoko. To ja tutaj deski dałem na przykład, że to są części właśnie tego płotu, to to spoko wygląda, takie małe dekoracje. Chciałem zooma zrobić, a zapomniałem na padzie, tak to nie działa. E, tutaj takie małe dekoracje, po prostu, że to jakoś wyglądało, wiecie, taka przestrzeń pusta, żeby nie była. Na przykład te kosze tutaj na śmieci nawet, czy ogólnie to jakieś, nie wiem, kartony, co to jest w tym wiadrze, żeby to po prostu, tak jak mówię, urozmaicało tutaj troszeczkę rozgrywkę, żeby lepiej wyglądało. Ale wracając, tak jak mówię, trzeba zakupić kombajn i wjeżdżamy w rzepak, bo innej opcji nie ma, a ryż wiadomo jeszcze nie urośnie. Właśnie, kiedy ryż jest do zbioru tak dokładnie? Hmm, ryż długoziarnisty. Za dwa miesiące, więc prawdopodobnie za tydzień się widzimy na żniwach a propos ryżu, więc ja tu poogarniam i tak dalej sobie wszystko, a przez te dwa miesiące akurat tydzień w realnym życiu tutaj minie, więc będziecie mogli zobaczyć, jak sobie żniwujemy. Ale wracając właśnie do kombajnu, trzeba go kupić. Zaraz zobaczycie w ogóle, jaki mam kombajn w planie. Dodatkowo ta maszynka by nam się przydała, kurczę, tylko szkoda, taka jest uszkodzona, ja bym wolał nowy jednak kupić, bo jednak tam konie traci i tak dalej. Więc też to. Dodatkowo mm, jeszcze chciałem zakupić, ale nie wiem, czy ja to kupię. Póki co to na pewno nie. Mm, gdzie tu jest ten sprzęt? Tu. Myślę wymienić to na nasz sprzęt trzy tysiące dwieście, wymienić na dziesięć tysięcy, czyli w tym wypadku na tą Amazonkę, bo jest po prostu ładna, spoczko i będzie, myślę, lepsza, bo ma jednak ten większy zbiornik i wystarczy chyba na to duże pole jeden taki zbiornik dziesięć ton. Co myślicie? Bo moim zdaniem chyba powinien, nie? Dodatkowo tutaj mamy jeszcze inne sprzęciki, ale, ale i ale, a Aleksandra zaraz wyjdzie. Wracając tutaj do tego Brydnara, tutaj te dwa są. Ja myślę, że są spoko, ale czternaście ton mi wystarczało, na osiemnaście chyba jeszcze nie będę się przejadać. Póki co, bo jednak jak widzicie, różnica cenowa jest dosyć duża. A jak będę mieć kasę, to wtedy pomyślimy. Tak to jeśli chodzi o tego kombajna, bo jednak trzeba go w końcu kupić, a nie ja tutaj przedłużam, można by powiedzieć. No to tak. Mieliśmy ten kombajn, mieliśmy ten.
Na promocji mamy tego, ale moglibyśmy kupić tego, tylko ten ma mniejszy zbiornik niż tamten, więc by był to tutaj, wiecie, nie na plus, tylko na minus kombajn już szedł. Tutaj headery też, ten ma header znowu mniejszy, ten ma dziewięć metrów. Moglibyśmy zainwestować w Rostelmacha, żeby była też tutaj różnorodność. Ale jak widząc tysiąc, znaczy tysiąc, milion dwieście czterdzieści dwa tysiące kosztuje, kminie czy nie kupić tego, jeśli chodzi Triona, bo ma header, ma wszystko i co jest bardzo ważne, ma header dziesięć osiem metra i sześć metrów, jak widzicie, taki albo taki, do wyboru, do koloru, więc słonecznik już byśmy też mogli ogarniać. A tym kombajnem, co jest problematyczne, mamy tutaj też te dwa headery, ten jest na wózku od razu automatycznym, co jest piękne, ale tak jak mówię, no on ma o pół metra tylko większy header i nie wiem, czy inwestować, plus, no kurczę, jest spoko, nie ukrywajmy, jest naprawdę spoko to kombajnik, w tej grze przynajmniej. Więc też to. Tak to tego bym tu już pominął. Tego też, bo on ma header, z tego co pamiętam, siedem siedem, tak, dobrze. I tutaj mamy, jak widzicie, dwanaście ton już pojemności. Ten troszeczkę uważam, że jest za duży jak tego, dlatego chciałbym tego kupić, żeby później na przykład kupić tego. Gdzie tu myślę byłoby już tak troszeczkę, wiecie, spoczko. I byśmy mogli pomyśleć sobie później właśnie o tym naszym John Deere, żeby już mieć go na farmie, a nawet teraz mógłbym go kupić z jednej strony, bo bezpośrednio to jest kombajn z gry i właśnie mam rozkminę, czy kupić lepiej tego, czy lepiej tego. Ten ma czternaście ton, ty od razu. Ej, czekaj, ile tutaj kosztuje, jakbym powiększył mu silnik? Milion sześćset, sześćset osiemdziesiąt, okej. Czekaj, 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 co? Milion sześćset osiemdziesiąt trzy? Milion sześćset osiemdziesiąt trzy, a ten milion sześćset trzydzieści osiem, ej, jest tańszy. Header ma od razu dwunastometrowy. Do słonecznika to tu bym leciał jak ta lala, ej. Czy idziemy w John Deere'a? Na dłuższy czas nam by starczył. Tak bez żartów. Bo w zasadzie klas jest ładny, nie ukrywam ten. I to dosyć mocno. Bardzo jest ładny, ale faktem header ma dziesięć osiem. Czy nie jest ten? Niby w kolejności ma mniejszy zbiornik. Header ma trzynaście osiem. Kurde no. Ej, teraz mam rozkminię. Te S siedem Combine to to jest naprawdę dowalony kombajn. Byśmy kupili sobie od razu header trzynaście siedem. No bo wiecie, żeby też tak kasy dużo nie wydawać. I to by nam starczyło na jakiś czas. Tutaj trzynaście siedem header to to jest taka wystarczająca jednostka. Byśmy mieli tu naprawdę. Ja się muszę zastanowić i zaraz kurde się widzimy. Zastanowiłem się i stwierdzam fakty, że wziąłbym tego John Deere'a, jest o wiele lepszy, nie ukrywajmy tego, moim zdaniem i tak dalej, ale chcę też, żeby troszeczkę tutaj rozmaicić tą grę. Chodzi mi o to, żeby po prostu, wiecie, nie przeskakiwać od razu na jakieś bydle tutaj, żeby od razu kończyć grę, tak bym to nazwał, że lecimy tutaj do dołu. Chyba wziąłbym tego Triona z modów, bo w zasadzie wydaje mi się, że to będzie dobra opcja. Kurczę, możecie mnie zjechać w komentarzach z jednej strony, mówiąc, że John Deere był lepszym wyborem, ale faktem szczerym, Kurde, nie wiem, no dylemat mam, naprawdę to jest ciężka decyzja, teraz tak wiecie, tutaj losy pieniążka się tutaj sypią. Dobra, a może jednak, dobra, zmieniamy zdanie, bo jak widzicie tutaj mamy milion sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące, tu będzie taniej i mamy jeszcze większy zbiornik. Dodatkowo header tu kosztuje pięćset osiemdziesiąt, a tu kosztuje czterysta pięćdziesiąt pięć, no dobra, no dobra, to headery akurat są w podobnej cenie, jak widać. Bierzemy chyba jego S siedem, bo chyba lepiej wyjdzie z tego co widzę, no bo fakt szczery mówi, będę farmę John Deere'ową bardziej robił, taki jest zamysł przynajmniej, więc bardziej pasuje. Ten kombajn jest piękny i nie ukrywam, ładny bardzo, ale kurczę, nie oddaję w tym momencie tutaj na farmie, jakby patrząc już jakie mamy pola i tak dalej. To jest właśnie ten problem, że ja się rozwijam szybko, ale znowu nie idę tak jakby mówiąc mocarnie w drugą, drugą stronę. Ej, a tu silnik można jeszcze założyć, ale ja nie muszę jakby w zasadzie, więc sami wiecie. Szeroka gąsienica. Szczerze wygląda dobrze na tej cienkiej, bo ta szeroka jakoś brzydko moim zdaniem wygląda, tak ją powiedzmy, że rozciąga. U S A, Europę chciałbym, marka Q. Coś to zmienia w ogóle? Chyba nie, bo myślałem, że w ogóle jakieś tutaj gąsienice nowe nam doda, ale z tego co widzę nie. No dobra. No to klikamy A, milion sześćset trzydzieści osiem, poszło. Kombajn kupiony. Masakra. Masakra. I teraz header do niego, a header, tak jak mówię, chyba od razu zainwestujemy w tego, nie będziemy inwestować od razu w piętnaście dwa, bo uważam, że to jest troszeczkę przerost tutaj nad produktem, jakby to powiedzmy. Tutaj sobie troszeczkę akurat, szczerze powiem, zaoszczędzę w ten sposób. Może to nie jest dużo, patrząc na to, ile mamy pieniążka, ale stwierdzam, że póki co to będzie chyba najlepsze rozwiązanie, więc takie wiecie, żeby tutaj też się nie znudziła gierka od razu. Mm, tak to dziesięć osiem, kurde, trochę tego klasa mi szkoda, bo on klas w sensie dla mnie wygląda lepiej kolorystycznie, a tak to to jest ok. I tutaj mamy dwa kombajny, jak widać. Ten drugi ma chyba węższą gąskę, ale mogę się mylić. Ale chyba się nie mylę. Dobra, koło zapasowym założył, bo ładnie to wygląda. Teraz tak, John Deere'owe kolory. Poproszę zielony, tu poproszę żółty. Czy chyba jednak w czarnym tutaj pojedziemy? Chyba w czarnym jednak pojedziemy. Czerń, bo faktem to ładnie wygląda i będzie spoko. Koła za to bym zrobił w kolorze John Deere'owym. No i to wygląda o wiele lepiej. Dobra, kup. osiemdziesiąt sześć tysięcy za wózek, trochę drogo. Dobra, tepamy się do tego sprzętu. Boże, jak to wygląda. I teraz uwaga. Nie, teraz uwaga. No i kombajn nowy na farmie, kurde. Ej, szczerze?
Jednak nie żałuję tego zakupu, ładnie wygląda. Kurczę, ten Claas mi wchodzi po głowie i mam z tym problem wielki. Możecie dać znać w komentarzu, czy dobrze zrobiłem, kupując jednak ten kombajn względem Claasa, ale uważam, że chyba zrobiłem bardzo dobrze, patrząc, że tutaj udało... Czekaj, ten header od tamtej strony się zakłada, ta. Ja, ale, ale mi wózek daliście. Ja myślałem, że tutaj tego, a tutaj tego. I tak w zasadzie muszę jechać na pole, ale no cóż. Ja nie przepadam za John Deere'em, ogólnie jeśli chodzi o kombajny, bo ciągnik akurat jest spoko, ale przyznaję się do bez bicia, że podoba mi się ten kombajn. Ładny jest, po prostu jest ładny, nie? Wygląda to dobrze i jest plus. Przez to jest taki wielki ten kombajn, to tutaj u sąsiada się zatrzymam, no bo tam troszeczkę byłoby ciężko. Odpinaj i zawracaj. Się tu podepnę tu słup, do czego objechać. Ciach, ciach, ciach. Mądrze, zrobione, udało się. Pytanie, czy ja znaku nie przestawię, bo mam takie wrażenie, że ten znak tutaj, który jest, nie da rady. Kurczę, no przestawię znak. Sorry znak, ale inaczej tutaj nie przejadę. I to jest problem. I chyba jeszcze drzewko zaznaczyłem. Dobra, rozkładaj kombajn. Eee, e, motowidła, jak tu są ustawione. Tak, tak. I rzepak tutaj trzeba będzie wziąć. A stół chyba jest automatycznie, wiadomo, się założy. Ale pytanie ze sto punktów, czy on już jest? Ej, on już chyba ma stół do rzepaku ogólnie. Przez to, że ma tutaj te taśmociągi i tak dalej. To wszystko tak działa, dobra. Wstrzymaj G P S na trzynaście przecinek siedem metra. Pytanie ze stu punktów, mm, ile to pole będę żniwować? Kurde, ziomuś. Miałeś tu jechać, a nie tam. Bo zaznaczyłem tobie tu, a ty nie wiem dlaczego odbijasz jakoś dziwnie. No i omijaka mi zrobił. Ale małego, więc dobra, niech tam będzie. I tak, mm, kombajn ma czternaście ton zbiornik, więc myślę, że to będzie dobre. Na pewno na słomę, jeśli chodzi o to, będzie dobrze. Wiecie dlaczego? Bo czym większy header, tym mniej będzie wiadomo pokosów, bo mniej tu będę mieć przejazdów, jakby to powiedzieć. Więc jeśli chodzi o zbieranie słomy, czym większy header, tym jest w zasadzie łatwiej, tak na moje i na logikę, ale w rzeczywistości jak to będzie wyglądać, póki co nie wiem, ale kurczę, patrząc na ten kombajn, jeszcze brakuje tylko przyczepy takiej, wiecie, John Deere'owej, no to by był zestaw Picobello, byłoby po prostu przepięknie. I tak, dwa tysiące trzysta sypie dosyć mocno ten rzepak, wiadomo, zawiozę go pewnie do obiektu logistycznego bezpośrednio, no bo jednak, wiadomo, logistycznie automatycznie dystrybucję mi zrobi, jeśli chodzi o olejarnię i tak dalej, a faktem też zarobkowym troszeczkę zarobimy, więc będzie wszystko na plusie. A jeszcze tak B T W sprawdziłem z ciekawości, czy mikrofon mi się nagrywa, bo byłoby ciekawie. Nagrywa się, więc dobrze, bardzo mi się to podoba.
I ten płot chyba to jest krzywo, albo mi się wydaje. Dobra, teraz jakoś tu się złapać. Muszę połapać się, która linia jest która. Chyba ta bardziej po prawo to jest tutaj, bo chcę zrobić objazd sobie, żebyśmy mogli tutaj e, ciągnikiem z przyczepą bezpośrednio już jeździć, bo to będzie oddawało i będzie o wiele lepsze. Kurczę, takie maszyny to jeszcze na farmie nie grali, nie? Jak ktokolwiek teraz zobaczy ten odcinek, to powiem wam szczerze, zobaczycie jakie bydle i plus półtora miliona mi zostało. Robimy maszyn tutaj rozwój, czyli tak jak mówiłem, Amazonkę wymieniam na większą, prawdopodobnie siewnik ten co mam też sprzedaję i kupuję o wiele większy. Mamy ten siewnik, nie? Myślę nad zakupem tego ośmiometrowego, albo tutaj moglibyśmy tego dwunastkę, tylko kultywator wtedy nam jest potrzebny. Tu mamy bezpośredni siew, więc myślałem nad tym siewnikiem. To jest jeszcze, jak widać, nawóz, którego akurat nie potrzebuję, a faktem szczerym ten ma osiem metrów dwadzieścia na godzinę. Doszło do gry coś takiego, więc moglibyśmy też zainwestować w dwunastometrowy siewnik, trzysta koni wymaga. Mamy już ciągniki, które mają trzysta koni, więc tutaj samo za siebie to odpowiada i to nie jest wcale głupie, tylko jest problem taki, że to już ostateczny siewnik, jaki byśmy mieli, więc myślę po prostu wymienić tego na tego. Tu jest różnica stu tysięcy w zasadzie tylko, ale tym dwadzieścia na godzinę robimy, tym piętnaście, więc tego Knock Ber... nie umiem czytać tej marki, sorry, ale tak samo jak widzicie ko Kokerling, Kokerling, o, Kokerlinga byśmy sobie kupili, a tego byśmy wywalili w zasadzie na śmieci i już by było. I taki jest plan, więc myślę to zrobić i do azotu tak samo jak wiecie, będę tutaj mieć nowy sprzęt, bo mając te kasy trzeba się rozwijać, trzeba tutaj inwestować i zarabiamy, no to wiadomo, wydajemy na nowy sprzęt, nowe pola. Dodatkowo właśnie a propos moglibyśmy te tutaj pola kupić, co są, ale one tak troszeczkę nam kasy braknie, więc wolę póki co zainwestować jeszcze w sprzęt, żeby łatwiej nam się tutaj rozwijało, bo dzięki temu, że będzie nam się łatwiej rozwijało, no to szybciej będziemy zarabiać. Szybciej będziemy zarabiać, to szybciej kupimy pola, nie? Samo za siebie mówi, taka prawda. Ja kurde, tutaj kliknąłem, ale nic się nie stało, dobra. Bo wiecie, zmieniłem trochę tor, pojechałem troszeczkę w bok, no a cóż, no. I tak to wracając a propos do nagrywek, powiem wam tak, że mam już pięćdziesiąt minut surówki, ale wiadomo, z tego co mam tam nagrane, to z dwadzieścia może minut zostanie wycięte, bo budowałem tą całą tam fabrykę. Zobaczymy, bo tam to będzie przyspieszone, muzyczka się podłoży i będziecie mogli zobaczyć sobie, jak po prostu buduję tą fabrykę. Myślę, że to najlepsze rozwiązanie, jakie może być. Ja jestem w szoku. Miałem kupić Claasa, a wyszło, że kupiłem jednak John Deere'a. Na serio, dajcie znać w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co jest waszym zdaniem było lepszym wyborem, czy dobrze zrobiłem, czy jednak powinienem Claasa kupić.
Bo fakt szczery, Claas fajnie wygląda, ładnie by wyglądał na farmie i tak dalej, ale John Deere też wygląda dobrze i ten Claas akurat był z modów, a ten akurat nie jest z modów, tylko właśnie też nie rozumiem jednego. Wiadomo, niektóre kombajny mają takie konie, tutaj takie, headery, ale wiecie, różnicy w zasadzie w farmingu dużej nie ma, więc głównie przy wyborze kombajnu na przykład, to użytkownik, gracz patrzy chyba na zbiornik, na wielkość headeru, bo ilość koni w kombajnie nie wiem, czy ma jakieś duże znaczenie w farmingu, bo w realu to wiadomo, że ma, ale jeśli chodzi o farminga, no to chyba zbytnio nie. Przynajmniej ja nie zauważyłem, żeby miało jakieś duże znaczenie, bo jak sami widzicie, tutaj nieważne, nie ulepszyłem se silnika, wziąłem header ten środkowy, trzynaście przecinek siedem metra w tym wypadku z tych trzech i jakoś sobie radzi, jedzie dziesięć na godzinę tyle, ile powinien, więc nie wiem, czy tu w ogóle opcją jest ulepszanie silnika za te sto sześćdziesiąt siedem chyba tysięcy musowe, czy obowiązkowe, czy opcjonalne i tak dalej, bo w zasadzie czy to się w ogóle opłaci, tego nie wiem. Ale wiem, że tutaj łapiemy tą ścieżkę i zobaczymy, ile w ogóle do tego końca, jak dojedziemy pola, będziemy mieli już w zbiorniku, bo ja uważam, że patrząc na ten kombajn, no to jest po prostu masakra, że on w ogóle mi się w ekranie nie mieści. Wy też to widzicie, bo ja nie gram teraz właśnie na dwadzieścia jeden na dziewięć, tylko szesnaście na dziewięć w proporcjach, czyli w Full H D dokładniej. Tutaj jakby można powiedzieć, jak większość osób pewnie tutaj korzysta, ma monitory. Niektórzy możecie mieć tutaj już monitory dwa K, czyli czternaście czterdzieści p, w którym akurat jest film, więc w tym momencie możecie sobie tam przeklikać i zmienić jakość, przez co powinna być delikatnie lepsza, przynajmniej tak na moje zdanie, jak widziałem i patrzyłem. Tak to właśnie a propos też, że header się nie łamie, jest taki długi, to pytanie, czy ja całe pole wymucę, bo tam gdzieś z siewami były problemy, ale myślę, że będzie dobrze. A siewnik chcę wymienić, wiecie dlaczego? Bo jak wymienimy, tamten ma większy zbiornik, dodatkowo będzie nowy, to nie będzie się też psuć tak szybko, bo tak to używkę mieliśmy. Dodatkowo trzy i pół miliona nas czeka, jakby mi się udało to ogarnąć, to myślę o rozbudowie farmy już tak dalej. Tylko teraz kurde, nie wiem, czy ja się będę przenosił na te dwa małe pola, bo tutaj te dwa małe pola myślałem zainwestować. Tylko patrząc, że my mamy na takim kawałku tutaj farmę, pytanie ze sto punktów, ile to jest hektara, bo jeżeli to jest więcej, to tu bym mógł się rozbudować, kombajn, wszystko tam bym odstawiał i tyle, nie? Taki teren na farmę to nie byłby głupi wcale, no bo jest tam dobrze, tylko z drugiej strony myślałem teraz tak kminie, czy nie kupić tych dwóch pól i zamiast tu powiększać, to tu gospę zbudować, bo wiecie, tu jest kawał terenu i tu bym gospodarkę mógł postawić i to taką rozbudowaną, wiecie o co chodzi, tutaj by była droga dojazdowa i tu byśmy sobie zrobili farmę, taką rozbudowali. No jest to fajny teren, tylko trzeba dwa pola te kupić. Tutaj bym tą drogę po środku zorał, zrobić to jedno takie większe pole, tutaj by było pole, tu by zrobić, tak jak powiedziałem, farmę i tu byśmy mieli wyjazd idealnie na to pole. Tu bym zostawił dom dziadkowi z tym, a tutaj ten fragment po prostu taki, nie wiem, zagospodarował zagajnik jakiś zrobić czy coś. Te pola bym wtedy sprzedał, bo i tak ich nie potrzebuję, sąsiad by tam uprawiał, by było ładniej wizualnie. Tutaj biogazownię se walnąć. No to nie byłoby też głupie. Tak by można było zrobić. Tu biogazownię, a tu zrobić farmę. Dajcie znać w komentarzu, bo to jest dosyć ważny temat, który chcę rozwinąć. To pole bym też kupił, tutaj zrobił troszeczkę powiększenie i to pole byśmy uprawiali sobie tak pobocznie też jako, wiecie, takie jedno z większych pól. O kurde, już mam pięćdziesiąt dziewięć procent. Ej, szybko to naprawdę się zapełnia ten kombajn. Z drugiej strony wiem, że na pewno jak zawrócę, to tam nie wyrobi. Ale dajcie znać w komentarzu, co na ten temat sądzicie akurat z gospodarką, bo uważam, że to chyba będzie najrozsądniejsze, patrząc na to, że dużo zarobimy, farmę sobie rozbudujemy i dodatkowo, wiadomo, tam będzie duży teren, więc gospodarczo nam to pozwoli na bardzo dużo. Bramę mam otwartą, więc super. To sobie przyjadę tędy, omijaka tu zrobimy wokół pola i jedziemy do kombajnu wysypać. Kombajn sypiemy, więc już będzie jeden zbiornik wysypany. Patrząc na to, że ta przyczepa ma chyba pięćdziesiąt dziewięć ton, jakoś tam nie sześćdziesiąt do końca, więc troszeczkę tutaj wejdzie. Przynajmniej jest jeden plus, bo troszeczkę zmieścimy. Ale kurde, ja w ogóle nie spodziewałem się, że aż tyle. Szczerze tutaj mówiąc, ja nie spodziewałem się, że aż taki pójdzie zakup. Myślałem, że kupimy tego klasa jednak, że kurde, nie wiem, cały czas będę na tym klasie chyba gadać, bo jednak kurczę jakoś mi brakuje, jakoś żałuję może tego zakupu, nie wiem, nie umiem na to wam do końca odpowiedzieć, ale wiem, że na pewno jestem zadowolony ogółem z tego kombajnu, bo wygląda dosyć ładnie, działa bardzo dobrze i wydaje mi się, że ten model chyba kombajnu był chyba największym kombajnem w Farmingu dwadzieścia dwa lub dziewiętnaście. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli źle myślę, lub zatwierdźcie to, co powiedziałem, bo chętnie bym chciał tutaj dowiedzieć się, czy ja gadam jakieś bzdury, czy mówię akurat dobrze, bo chyba w dziewiętnastce czy w dwudziestce dwójce ten kombajn był wersją największą. Tak na logikę? Na pewno wiem, że mój znajomy na farmie ma tego akurat case'a, bo dostali go w promocji, grają na multiplayerze, od razu wam mówię, więc już wiecie. A ja sobie odbaguję tutaj, bo znowu się musiało zbagować. Na pewno szybko się zbiornik zapełnia tym rzepakiem. No też się nie dziwię, patrząc po lewo u góry, tam macie dziewięćdziesiąt osiem procent plonu daje z tego pola. To nie jest aż tak źle. Hmm, mogło być więcej. No tutaj na przykład na tym odcinku już sto siedemnaście procent, ale jak tak widzę, tam osiem ton z hektara powinno być średnio. Mamy dwa i pół hektara już przerobione nim. Ile już? Zastanawiam się nad jednym. Kiedy ja kurde obrobiłem tyle hektarów? Ja wiem, ten kombajn jest duży, ale może też nie przesadzajmy? Fajnie, przynajmniej będzie już z głowy kawał pola zrobione. Więc ja tutaj plusuję to, ale też minus jest duży tego kombajnu właśnie w tym wątku, jak sami wiecie, jest to polski klimat, a kombajn kurde już taki wielgachny. No wiadomo, już troszeczkę polski klimat zaczyna tutaj upadać, no bo jednak się rozwijamy.
A bez rozwoju to kurde nie będzie. Trzeba chyba będzie zmienić nazwę serii, że polskiego już klimatu nie ma, tylko inaczej trzeba by to było nazwać, ale kurde nie będę to zmieniać całkowicie, bo to będzie jednak to jest ta seria, nie? W rozwoju. Właśnie, bo niektórzy mogą sobie pomyśleć, że ja wziąłem kredyt. Jak sobie zobaczyć możecie, tutaj możecie zobaczyć, to kredytu żadnego nie mamy. Jest zero kredytu. Jeśli chodzi o to, to ja się tu cieszę, bo bezkredytowo kupiłem to, co chciałem, czyli kombajn. Trzy hektary już za nami, mamy tu przyjechane, tutaj troszeczkę widzę, tutaj są te tereny gorsze ogólnie, tamta część pola już jest troszeczkę lepsza, zobaczymy ogólnie ile w całości tu sypnie. Ja się zastanawiam, czy ze sto ton sypnie tutaj z całego pola. Mówiąc szczerze, patrząc na to ile już przyjechałem, będziemy mieli za niedługo czternaście kolejne ton w zbiorniku. Myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, więc duża jest szansa, że się uda, a ja już mam godzinę i dziesięć minut surówki, więc powiem wam szczerze, nie wiem ile będzie odcinek miał na końcu, jak go zmontuję, cała tutaj część, ale powiem wam szczerze, że zaraz będziemy znowu się sypać, bo już praktycznie jesteśmy pełni, dziewięćdziesiąt procent w zbiorniku. Tutaj trzeba teraz tak nawrócić, żebyśmy mieli jak się wysypać, bo mamy dziewięćdziesiąt trzy już, kurde, ja nie wiem. Naprawdę, ten rzepak sypie po pierwsze, to bardzo dobrze i to bardzo mi się podoba, bo to nie jest minus, to jest bardzo duży plus. Minusem to bym powiedział tylko jedynie to, że kurczę tak szybko ubywa z tego pola, bo mogłoby być jeszcze więcej sypać, nie? I dodatkowo mm, tutaj wszystko pięknie będzie ogarnięte. Ja sobie go za niedługo wysypię i domucę dalszą część pola, a wam, drodzy widzowie, życzę miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy to oglądasz, a dodatkowo napiszcie w komentarzu zielony, a przypnę wam serduszko, a tak to żegnam się z wami do następnego filmu. Siemano!